No. Jedź.
Ty, połączył się z kimś, ty.
<laughs> Dzwoni do ciebie. Nic mu nie jest. Weź jeszcze za dwa.
Nie, jest, i się Jak żaba, ty.
Dobra, jedź z powrotem. Jedź jeszcze tak do przodu, do tyłu.
Najlepiej wjeźdź na niego i kołem skręć.
Ta, poruszaj kołem. Dobra, pokręć.
Dobra. Cofnij trochę.
Cofnij.
Patrz, jak się opłonął.
Dobra.
Dobra. Ty zdjęcie zrobił. Czego reklamować, bo to miał być niezniszczalny, ty.
Samsung Solid. Chyba nie wytrzymał.
Dobra, teraz wyjedź.
Nie był dość solidny?
No jedź w drugą stronę.
Ej, Petryka jeszcze gra.
Chyba nie wytrzymał.